Każdy Polak zna Bieszczady, natomiast niewielu słyszało zapewne o górze Bieszczad położonej w Beskidzie Niskim. Górze, która dzisiaj bardziej jest znana pod nazwą Kamień nad Jaśliskami, wznosi się 859 metrów nad poziom morza. Rzeczywiście nad miasteczkiem Jaśliska, nad dawnym historycznym miasteczkiem Jaśliska położonym przy dawnym trakcie węgierskim. Tędy wożono kiedyś tysiące hektolitrów wina z węgierskiej strony. Wina, które uwielbiała polska szlachta. Natomiast dzisiaj sama góra Bieszczad, czyli kamień nad jaśniskami, jest obszarem o bardzo cennych zbiorowiskach roślinnych. Nawet na jej szczycie utworzono rezerwat przyrody. Natomiast ma ona również swoją historię, taką dramatyczną z okresu I wojny światowej. I taką historię przemysłu kamieniarskiego, czy też historię zbójnictwa, które niegdyś kwitło tutaj przy szlaku węgierskim. Właśnie tu, w nieistniejącej miejscowości Lipowiec, na drodze daje się odczytać jeszcze ślady dawnego traktu węgierskiego. W postaci tęgich kamieni układanych tu kiedyś, wystają jeszcze z dzisiejszej korony drogi. Tędy właśnie jeździli kupcy węgierscy i wszelka hołota, jak wspominają kroniki, z obu stron granicy ale i król Jan Kazimierz. Ponoć tędy przejeżdżać miał swego czasu. Najwięcej jednak tą drogą przejechało wina węgierskiego, bo szlachta kiedyś smakowała w nim rzeczywiście. Za czasów Stefana Batorego podobno rocznie przewożono tędy 350 tysięcy hektolitrów tego trunku. Dla porównania dzisiaj przy o wiele większym spożyciu Tiry przywożą zaledwie 30 tysięcy hektolitrów węgierskiego wina. Dzisiaj wiedzie tędy szlak turystyczny, którym można się poruszać pieszo i konno, żeby dojechać na słowacką stronę i na przejściu czeremcha czertyżne przekroczyć granicę państwową. Tutaj już zaczynają się dla konia problemy i dalej jechać niepodobna dalej są berezednie, czyli bagna bez dna. Ta łączka to nic innego jak zarośnięte dawne jeziorko połosuwiskowe, które przez setki lat zarastają z roślinnością bagienną torfami I po prostu stało się Łączką. Wiosną stoi tutaj woda. W okresach suchych ta woda zanika. Dalszą trasę odbędziemy w towarzystwie leśników pana Macieja Szpiecha, pana Pawła Grodzińskiego i pana Stanisława Lorenza, który jest regionalistą i znawcą w historii okolic Jaślisk. Miejscowe opowiadania Y, które przekazywane są z pokolenia na pokolenie y, Przypominają nam o gabrowych koniach Które spłoszyły się I wpadły na to bagnisko Berezednie Tonąc bezpowrotnie To dzisiaj y, funkcjonuje y, W Jaśliskach i okolicy Powiedzenie, że jak ktoś komuś y, Niechętnie ktoś chce wrócić to, to się mówi, że y, Dostaniesz to jak gabrowe konie Z Berezedni się wrócą to, że brezenia bez dna to bagnisko jest to, no, opowiadali furmani, wozacy, że wpychany dyszel czy pawąs nie sięgnął dna. Możemy to przekonać się, wpychając i obecnie no, dość długi kij, który po prostu wchodzi spokojnie do dna, no i faktycznie. Wciąż jeszcze nie widać końca, i można by było tak dalej i dalej yy, go wpychać. A więc to bagnisko sięga bardzo głęboko. Berezednia to o tyle ciekawe zbiorowisko, że występują na nim rośliny charakterystyczne dla bagien i to wysoko w górach. Występują storczyki, wełnianki, bobrek trójlistkowy, a gdy się pochylimy, to wśród mchów, torfowców. Możemy odnaleźć rosiczki, które są roślinami drapieżnymi, swoją dietę uzupełniają owadami. Ten wąwóz, który idziemy to dawna droga spirytusowa, bo trzeba wiedzieć, że oprócz traktu węgierskiego był jeszcze drugi trakt nieoficjalny, którym przemykali przemytnicy i właśnie droga spirytusowa nazwa jej pochodzi od produktu, który najczęściej tędy przez granicę przenoszono. Jesteśmy pod szczytem góry kamień przy dawnym kamieniołomie nad Sinym wirem. To jeden z kilku kamieniołomów na tej górze. Tu akuratnie oprócz wyrobiska pozostało jeszcze składowisko kamieni, które dawni kamieniarze już nie zdążyli zabrać i nie zdążyli z nich wyrobić tych produktów, które zamierzali. Tu akuratnie został surowiec na żarna w herbie Jaślisk jakich... Yy, oprócz trzech kamieni żarnowych mamy dwa skrzyżowane poskary, poskary yy, służące do wyrabiania yy, tychże kamieni żarnowych i młyńskich. Yy, kamienie te pozyskiwano tutaj, w tych kamieniomach na, na górze kamień, a, yy, a żeby rozsadzać te wielkie bloki, nie dysponując dynamitem, bo to w czasach, kiedy jeszcze na świecie nie było Nobla, Alfreda już radzono sobie z rozsadzaniem skał w sposób następujący, że szukano szczeliny, wbijano w szczelinę kliny, oczywiście różnego rodzaju kształtu i różnej wielkości kliny, w zależności od jaka tego polewano te kliny wodą, kiedy przychodził mróz, siarczysty mróz dwudziestokilkustopniowy Rozsadzało to skały. Jeziorko okresowe, na brzegu którego się znajdujemy, przez miejscowych zwane Sinnym Wyrem, znajduje się u podnóża kamieniołomów. W chwili obecnej przypomina błotną kałużę, natomiast w okresie wiosennych roztopów jego lustro podnosi się o 2 metry i miejsce, w którym ja siedzę, byłoby pod wodą. Za moimi plecami znajdują się tak zwane stare jamy, czyli najstarsze wyrobisko piaskowca na szczycie kamienia. Stąd ciągną się one około 500 metrów w kierunku szczytu góry. Tu właśnie 300-400 lat temu wydobywano kamień o bardzo ciekawej strukturze. Bardzo gruboziarnisty, wręcz można powiedzieć, że zlepieńcowaty. Zapewne służył do innych wyrobów aniżeli żarna. Tam szczyt góry kamień pokrywa piękny las y, bukowo-jodłowy z domieszką jaworów y, czy rozłożystych y, brzostów, czy, czyli wiązów górskich. Y, prawie 300 hektarów tego lasu y, 7 lat temu objęto y, ochroną w formie rezerwatu. Tu w tym rezerwacie również jest znakomita ostoja zwierzyny. Mnóstwo jelenia karpackiego. Ale i wilków, które na niego polują. Z, tej, z tego miejsca można usłyszeć czasami wycie w trzech wilczych watach jednocześnie. Tutaj również swoją ostoję mają rysie. Ale można spotkać też niedźwiedzia. Miałem taką przygodę właśnie, będąc tutaj na obchodzie w leśnictwie. Spotkałem małego niedźwiedzia. W pewnym momencie wydawało mi się, że samotny, mały. Chciałem podejść do niego. Usłyszałem za plec ryk. Potężnej samicy, tak szybko to jeszcze w życiu nie uciekałem. Odległość tych kilometrów pokonałem błyskawicznie. Sam szczyt kamienia nie jest jakimś ostrym stożkiem, to potężna płyta ciągnąca się prawie kilometr. Niemalże płasko, potężna płyta piaskowca i ta kulminacja w zasadzie ma w postać takiego lasu buczyny karłowaciejącej, której poszczególne drzewa osiągają wysokość 10-12 metrów maksymalnie. Natomiast te braki widokowe, sama góra, kamień czy też bieszczat, jak wcześniej zwano ją, nadrabia atrakcjami przyrodniczymi, historycznymi i kulturowymi.